Cały zespół jest w bardzo dobrej formie, ale to od waszej indywidualnej pracy ten zespół rośnie. Każdy z was kroczek po kroczku idzie w górę. Jesteśmy na finiszu, panowie, tej rundy. Zostały nam 3 spotkania, a tak naprawdę 2 tygodnie. Chciałbym, żebyśmy kontynuowali tą pracę, tą ciężką pracę boiskową, którą zapoczątkowaliśmy kilka kolejek temu. Bo każdy mecz to jest kolejna wojna. Świetnie, udało się wygrać z Legionowią, ale dzisiaj to jest kolejna bitwa, kolejne i kolejne możliwości do tego, żeby odnieść sukces. I chciałbym, żeby ten głód, głód gry, głód zwycięstwa i głód kontynuacji tego, co robiliśmy, cały czas was był, panowie. Momenty, gdzie ta piłka będzie skakała i musimy być tego świadomi. Dalej, panowie, poziom koncentracji zachowujemy na wysokim poziomie. Jak skoczy, nic się nie dzieje. Pracujemy dalej, wracamy do swojej roboty. Ten cytat nad drzwiami dzisiaj jest ważny. Wysiłek jest nienegocjowalny, panowie. I zwycięzców nie trzeba motywować. Od pierwszej minuty, panowie, głodni sukcesu, z wiarą we własne umiejętności. Od pierwszej, panowie, minuty, niech ta maza dalej się rodzi, niech ta maza dalej kontynuuje passę dobrych meczów, dobrego grania i zwycięstw. Dawaj, pierwszej minuty, panowie. Dawaj, już! Dawaj, dawaj.
Nasz! Nasz!
Chodź, chodź, Ero! Tu, chodź, Ero!
Mądrze, mądrze tu! Jeszcze! Mam! Leż!
Lekarny piłek więcej, konkretu więcej, nie prowadź! Dawaj Maza, dawaj jeszcze!
Dawaj, przesuwaj!
Brawo! Minuta.
Trzymamy tu para dużo pomagamy.
90 minuta.
Tutaj.
W środku został! Brawo, potwór siwy!
Jeszcze! Dawaj środek! Brawo! Tak jest! Brawo, Mata!
Chciałem sobie przyjąć, bo myślałem, że kiper wyszedł, wiesz? Daleko. No, kiper myślałem, że wyszedł.
Pizga.
Dawaj, proszę, dawaj!